I rudy, rudy, rudy ryc, mam na rydza smaczek rudy. O, cześć, witajcie! Ja jestem Michał Bałazy i witam was pięknie na Szlaku Smaku. Jesień, grzyby, zatem w las i do kuchni Polomarketu. Na co? Na tartę twarogową z grzybami. Zapraszam. Do przygotowania tej potrawy potrzebujesz mąkę, jajka, śmietanę, masło, rzeczone grzyby, nieco cebuli, ja używam szalotki i parmezan. Jeżeli lubisz natkę pietruszki, koniecznie dodaj dużo. Od czego zaczynam? Zaczynam od grzybów. No i teraz tak, oddzielę sobie nogi od kapeluszy. Zobaczymy, czy są zdrowe. Proszę bardzo, jakie piękne. Zatem takie połóweczki kroimy w około centymetrowe paski. Używam świeżych grzybów, ponieważ jest właśnie na nie sezon. Natomiast co zrobić, kiedy przyjdzie ochota na tartę grzybową w zimie? Nie ma problemu. Są suszone borowiki i podgrzybki. Kapelusze trafiają na masło i zaraz dołączą do nich nóżki. Zacząłem od grzybów, ponieważ one potrzebują naprawdę sporo czasu, nawet trzydzieści minut, żeby się przesmażyć. Pamiętajcie, że grzyby leśne to nie pieczarka, to trwa i ten czas jest bardzo potrzebny. Dlatego w międzyczasie przygotuję spód do tarty. Co potrzeba? Około stu gramów masła, ale nie będę o tym mówił, bo to wszystko znajdziecie w opisie filmu. Jaki twaróg? Najlepiej krajanka. Ok, mąka. Używam tortowej, ale tak naprawdę możecie użyć jaką tylko mąkę zechcecie. Jedno jajko od szczęśliwych kurek. Nieco śmietany. Tutaj śmietana dwunastoprocentowa w zupełności wystarczy. Zobaczcie, to będzie tak około łyżka. Kroimy kruche ciasto. Kroimy, nie wyrabiamy, przynajmniej nie teraz. Na razie musimy je wkroić. Mąka łączy się z masłem i z pozostałymi składnikami. Dlaczego nie dodaję proszku do pieczenia? Dlatego, że do tart, które są przygotowywane na słono, raczej nie dodaję proszku. Nie zależy mi na tym, aby ciasto wyrosło. Ma być to chrupiący spód. Szczypta soli. Można też tak. Styl żurawia. I teraz, kochani, magiczna dłoń.
Ok, obsypię troszeczkę mąką, bo się klei, ale to zupełnie naturalne. Taką kuleczkę wkładam na trzydzieści minut do lodówki lub dziesięć minut do zamrażarki. Minęło piętnaście minut. To jest doskonały czas na to, by dodać szalotkę. Dlaczego szalotka? Dlatego, że jest delikatna, mniej ostra i cudownie komponuje się z grzybami. Wystarczy na pół, jeszcze raz na pół, czyli takie ćwiarteczki. Wystarczy jeszcze pięć sześć minut. Idealny czas na to, by przygotować tartę. Lecę po ciasto. Ciasto zdążyło się schłodzić. Blaszkę lekko przesmaruję masłem i obsypię mąką. Czy można bułką tartą? Oczywiście, że można. No i teraz, kochani, wałkować, nie wałkować. To ciasto jest tak delikatne, nawet po schłodzeniu, że trzeba je rozłożyć tak jak babcia na Śląsku rozkłada posypkę. Troszkę ugniatam ciasto, tak aby zajęło całą powierzchnię. Ma być dosyć cienkie, ale musi pokryć doskonale całą powierzchnię blaszki. Grzyby są już dobre, wyłączam. Ok, teraz nieco mąki na górę. Ubijam, oklepuję. Parmezan. Może być tarty, może być w płatkach. Zobaczcie. Grzybki. Czym zalewamy? Jajkami. Jajka należy rozbić, dodając do nich nieco przypraw. I teraz co dodajemy? Na pewno sól. Czarny pieprz, albo zupełnie świeży prosto z młynka, albo mielony, ale świeżo otwarty. Absolutny top ostatnich czasów. Przyprawa gruboziarnista, tym razem do warzyw i sałatek. Ja użyję do dania z grzybami. Genialna. Wszystko zalewam. Nieco natki pietruszki. Grubo, grubo pocięta, grubo posiekana. Ok. Jeszcze odrobina parmezanu na górę. Piekarnik. Piekarnik jak długo? trzydzieści pięć minut. Temperatura sto osiemdziesiąt stopni. Minęło niewiele ponad pół godziny, zatem sprawdzam. Ha! Idealne.
Grzybki zdążyły się cudownie zapiec pod puszystą pianką z jajek. Słuchajcie, utworzyła się fajna skorupka, taka delikatna beza i właśnie o to chodziło. Pachnie cudownie i uwierzcie, że smakuje równie doskonale. Po ten i pozostałe wspaniałe przepisy zapraszam na stronę Polomarketu. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie o subskrypcji kanału. Dzięki temu będziecie zawsze na bieżąco. To co? Smacznego i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Na Szlaku Smaku. Cześć!